Cześć, witam wszystkich na kanale All Programming. Ostatnio zauważyłem, że na YouTubie, w ogóle na różnych grupach facebookowych, na YouTubie, w komentarzach i na forach internetowych związanych z programowaniem pojawia się coraz częściej takie pytanie, czy bootcamp to jest dobry sposób na to, żeby zacząć pracę w programowaniu, czy to jest w ogóle dobry pomysł. I generalnie sprawa wygląda tak. Od razu mówię, że to jest moje subiektywne zdanie. To jest moje zdanie osobiste. Jeżeli chodzi o mnie, ja w zasadzie na studiach informatycznych nauczyłem się niewiele, jeżeli chodzi o programowanie. Jeżeli chodzi natomiast w ogóle o moją przygodę z kodowaniem i to, jak zacząłem swoją pracę, to tak w zasadzie zaczęło się od kursów internetowych, kursów na Udemy, pracy tak naprawdę z tutorialami, ze Stack Overflow. Moje wejście na rynek nie trwało dłużej niż trwa kurs na bootcampie. I od razu na wstępie powiem, żeby ktoś się nie czuł, że traci swój czas. Ja jestem generalnie bootcampom przeciwny. Nie jestem zwolennikiem takiego sposobu nauki, wchodzenia na rynek pracy. Już tłumaczę dlaczego. Jeżeli w ogóle jakikolwiek bootcamp warto brać pod uwagę, to tylko i wyłącznie ten, który ma gwarancję pracy. I w Polsce to jest chyba tylko Kodilla. I to jest tak, że tam chyba faktycznie płacicie troszkę więcej za tą gwarancję pracy, a jeżeli nie dostaniecie pracy po ukończeniu kursu, to zwracają wam koszty. Zwracają wam pieniądze za bootcamp. Więc no jest to na pewno uczciwa propozycja. Bez dwóch zdań. Ale jeżeli dostaniecie tę pracę, to nie zwracają wam oczywiście tych pieniędzy, no bo wtedy nie ma za co. Taki kurs na bootcampie kosztuje około 10 tysięcy złotych, jeżeli chodzi o większość firm w Polsce, która prowadzi takie bootcampy. Według mnie 10 tysięcy to jest stanowczo za dużo, żeby płacić za naukę programowania. I teraz dlaczego? Pierwsza rzecz to taka, że jeżeli w ogóle chcecie być programistami, to musicie mieć świadomość tego, że 95% to jest wasza praca własna. Jeżeli chcecie się nauczyć programowania, to po pierwsze zaczynacie od podstaw, czyli powiedzmy algorytmów, tym jak są zbudowane bazy danych, tym jak w ogóle wygląda inżynieria programowania, czyli na czym polega programowanie obiektowe, jakie są dobre praktyki, jak w ogóle funkcjonuje komputer, jak można powiedzieć z nim rozmawiać, jak w ogóle wygląda Jak w ogóle wygląda programowanie. A reszta to jest dokumentacja i tyle. Komuś może się wydawać, że tak nie jest, dlatego że większość programistów pisze komercyjnie w jednym, no może nie większość, ale początkującym programistom zdecydowanie wydaje się, że oni muszą najpierw wybrać język, a później się w nim kształcić i nawet jeżeli wykształcą się w tym języku, jeżeli nauczą się powiedzmy Pythona albo PHP czy tam Javy, to później przeskoczenie na kolejny język będzie tak samo długą, mozolną pracą. To jest oczywiście bzdura. 90% języków tak naprawdę jest bardzo podobna do siebie. Nie dzieli ze sobą około 90% wszystkich zasad. Różnicę możecie co najwyżej czuć, jeżeli przeskakujecie z Pythona, czy z Ruby, czy z PHP do C albo C++. Na te języki niższego poziomu to faktycznie tam, a jak przeskoczycie do assemblera, to już w ogóle będziecie czuli różnicę, ale tak naprawdę jeżeli uczycie się jakiegokolwiek języka i chcecie później przeskoczyć na inny język, to absolutnie nie powinniście mieć poczucia, że wy ten czas marnujecie, bo tak po prostu nie jest. Tak po prostu nie jest, bo najważniejsze to są właśnie podstawy, nauka po prostu programowania, pisania tego kodu, jak porozmawiać się z komputerem, co to jest klasa, co to jest obiekt, co to jest funkcja, zmienne, typy zmiennych i tak dalej. I tak naprawdę to jest w większości języków podobne. I to jest tak naprawdę, to są dwie rzeczy, których powinniście się tak na dobrą sprawę nauczyć. Znaczy dwie, trzy. Czyli po prostu szeroko pojęta inżynieria programowania, chociaż żebym tak naprawdę tutaj wcisnął te algorytmy w to i jak są zbudowane bazy danych, jak wygląda ich projektowanie. Dla mnie to jest wszystko, jeżeli chodzi o to, czego powinniście się nauczyć, jeżeli chodzi ten etap przeskoczenia w dokumentację. A później to już jest po prostu dokumentacja i szczerze mówiąc nie rozumiem, dlaczego ludzie marnują pieniądze nawet na kursy na Udemy, czy Codera, czy Treehouse. Tam chociaż nie pamiętam, czy tam się płaci. Chyba tak. Po co marnować pieniądze, jeżeli tak naprawdę wszystko jest w dokumentacji i ta dokumentacja, na przykład dokumentacja Pythona jest świetnie napisana i wystarczy po prostu przejść krok po kroku od początku do końca, żeby poznać ten język. Druga sprawa, jeżeli <laughs> uczycie się języka, to musicie po prostu od samego początku budować rzeczy i tyle. Po prostu pisać programy, stworzyć projekty. Na bootcampach też to będziecie mieli. I jeżeli chcecie dostać pierwszą pracę, to przede wszystkim portfolio. Portfolio musicie mieć bardzo mocne.
Co do tego, czy to musi być komercyjna, czy to musi być komercyjny projekt, no do tego jeszcze później przejdę, bo tak naprawdę nie do końca musi być to komercyjny projekt. Faktycznie głównym powodem, dlaczego ludzie idą na bootcampy, to jest to, że faktycznie rynek dla juniorów jest słaby. Między innymi z tego powodu ja dostałem pierwszą pracę, jaką dostałem chyba po niecałym... Znaczy w ogóle na początku pracowałem jako freelancer, już po 2 miesiącach dostałem pierwsze zlecenie i w zasadzie utrzymywałem się już z freelancerki. Nie były to kokosy, bo na początku to była raczej takie dochody juniora, czyli około tam 2, powiedzmy 3 tysięcy miesięcznie na rękę. No ale tak naprawdę tyle junior zarabia. Junior zarabia od 2 do 3,5 tysiąca na rękę. Tak to wygląda. Tyle mniej więcej zarabia junior miesięcznie. No ja mniej więcej tak dostawałem około no tak 2,5-3 tysięcy, no ale wiadomo, to jest o tyle trudniejsze, że musicie sobie sami powiedzmy zdobywać tych klientów. Jest to czasochłonne, dlatego niektórzy chcą od razu tą pierwszą pracę w firmie, ja to doskonale rozumiem. I ja pierwszą pracę dostałem na etat poszedłem po chyba 8 czy 9 miesiącach od początku nauki kodowania, czyli jakieś 6-7 miesięcy po tym, jak wszedłem na rynek freelancerski. Ja nie szukałem pracy od początku. Nie szukałem pracy od początku w firmie, że chciałem być freelancerem. Na początku mi to odpowiadało. Później jednak praca z klientami była dla mnie wyjątkowo męcząca i szukałem etatu. Gdzieś tam w trakcie też otworzyłem swoją własną firmę. Między innymi po to, żeby jako freelancer działać. Ale to już jest inna historia. Natomiast, tak jak mówię, rynek potrzebuje midów i seniorów. A najlepiej czymś pomiędzy midem a seniorem, a nie juniorów, to jest prawda. I bootcamp ma teoretycznie wam zapewnić to, że będziecie tym, że dostaniecie pracę jako junior, że to wy będziecie tym juniorem, ale pamiętajcie, że w tej chwili nasycenie rynku jest duże. W pierwszej kolejności będą tam osoby, które skończyły studia, które przez te 5 lat studiów nie zmarnowały czasu tylko na powiedzmy granie w gry komputerowe, tylko się faktycznie rozwijali. I czasami na jedno stanowisko juniorskie jest tak naprawdę Kilkadziesiąt deweloperów, którzy no właśnie bez doświadczenia albo z minimalnym doświadczeniem, którzy aplikują na to stanowisko. Więc czy bootcamp ma gwarancję pracy, czy nie, to tak naprawdę nie daje, to nie jest aż taka żelazna gwarancja, bo po prostu no, rynek nie jest nieskończony dla juniorów. Rynek potrzebuje midów, potrzebuje seniorów i teraz pytanie, czy można wskoczyć na mida, jeżeli nie miało się doświadczenia komercyjnego. Jeśli nie było się juniorem w innej firmie, no pewnie, że można. Pewnie, że można. Nie tylko znam trochę takich osób, ale no ja byłem taką osobą, która od razu skoczyła na mida. Także ja bym tutaj nie przesadzał z tym, że to jest nierealne, niemożliwe, bo jak najbardziej się da, tylko po prostu musicie przed pierwszą pracą włożyć więcej czasu w praktykę. I tyle. Takie oferty, gdzie ktoś pisze rok, 2 lata doświadczenia, no najczęściej one są pisane przez HR-owców, bo tak naprawdę jak pójdziecie, będziecie później rozmawiać z osobą techniczną, no to ona doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że programowanie w, nie wiem, no w jakimś startupie przez rok może wam dać więcej doświadczenia niż programowanie przez 2 lata w jakiejś korporacji, gdzie klepiecie byle co to samo. Więc to nie jest tak, że jeżeli jest aplikacja powiedzmy na od 1 do 2 lat doświadczenia, to nie możecie aplikować jako osoby całkowicie zielone, jeżeli to będzie, znaczy zielone, bez doświadczenia komercyjnego, jeśli to jest poparte twardymi jakimiś realizacjami, macie w portfolio faktycznie jakieś sensowne projekty, możecie wysłać na GitHuba, link do GitHuba, to wszystko może Wam zapewnić pracę. Także nawet jeżeli nie pracowaliście nigdzie, a macie twarde portfolio, zadzwońcie do tej firmy, pogadajcie z tymi ludźmi, czego oni wymagają w danej firmie, znacie firmę, w której chcecie pracować, zapytajcie, czego wymagają, jakie musicie spełnić wymagania. To jest raz. Dwa, ja na początku jak szukałem pierwszej pracy, to po prostu mówiłem, słuchajcie, dajcie mi projekt testowy, ja go wykonam albo za jakąś niską stawkę, albo nawet za darmo, chociaż nikt mi za darmo nie chciał dać, zawsze mówię o jakiejś niskiej stawce. I sprawdzali mnie w ten sposób. I w taki sposób dostawałem pracę, więc tutaj nie ma... Nie bójcie się po prostu wyjść, wypłynąć na ten rynek i próbować walczyć o swoje. Bo jeśli będziecie mieli te umiejętności, to To was zatrudnią. A jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś z was się boi, bo powiedzmy, nie wiem, nie czuje się na siłach być programistą samodzielnie, albo boi się, że sobie nie da rady i tak dalej. Po pierwsze, takie myśli ma chyba większość osób, które spotkałem, powiedzmy, które dzisiaj się uczą programowania. To po pierwsze, a po drugie, no to po co w ogóle chcesz być programistą, można zapytać. Nikt cię nie będzie prowadził za rękę w tym świecie. Zawsze będziesz się musiał dokształcać i to jest coś, czy musiała, i to jest coś normalnego. Jeżeli dokształcacie się tak naprawdę cały czas, bo co ciągle się pojawia jakiś nowy trend, zwłaszcza jeżeli jest to web development, zwłaszcza jeżeli jesteście frontendowcami, to musicie cały czas wychodzi jakiś nowy framework, nowa biblioteka. Nie chodzi o to, żebyście wszystko umieli, ale może być taka sytuacja, że po prostu na szybko będziecie się musieli nauczyć coś nowego i w tym świecie to jest po prostu norma. Także z tym musicie się oswoić. Wiele projektów, które będziecie brali, może zawierać sobie coś, czego nie robiliście wcześniej. To też jest normalne i musicie tego nauczyć na bieżąco. Także strach przed tym, że musicie się sami uczyć, nie jest usprawiedliwieniem dla bootcampów. Bo z bootcampów tak naprawdę skończycie tą współpracę po 3 czy 6 miesiącach, czy 9, zależy ile bootcamp trwa. Dla mnie, szczerze mówiąc, 9 miesięcy to jest gruba przesada, nawet 6. Jeżeli chcecie być frontendowcami, to tak naprawdę można po 3 miesiącach skoczyć na ten rynek. Jeżeli chodzi o juniora, a tak jak mówię, no ja po 7 czy 8 miesiącach od rozpoczęcia pracy byłem midem, więc a są takie przypadki, gdzie ktoś po prostu uparł się na jedną technologię i w ciągu 8 miesięcy został seniorem i to są autentyczne przypadki, rzadkie, bo mało kto się tak poświęca jednej technologii. Ale znałem takiego frontendowca od Reacta, który uparł się na Reacta, powiedział, muszę pracować w tej technologii i faktycznie po 8 miesiącach od zera został seniorem. Co prawda to była katorżnicza praca i on w zasadzie brał udział w różnych spotkaniach, gdzie patrzyli na niego seniorzy czy zaawansowane midy jak na kosmitek, co ten żółtodziób tu robi, ale facet się nie zrażał, no i że rzeczywiście został tym seniorem. Warto? No według mnie tak. Czy on był na bootcampie? Nie, nie był. Dlatego ja akurat raczej zalecam po prostu kształcenie się na własną rękę. Na początku rzeczywiście można skończyć jakiś kurs, dobry kurs, niekoniecznie wcale z tego języka, w którym chcecie pisać.
Albo w którym będziecie ostatecznie komercyjnie pisać. Ma być to dobry kurs, dobrze prowadzony, gdzie jest wszystko dobrze wytłumaczone i później spoko możecie korzystać z dokumentacji. Według mnie ta 10 tysięcy za bootcamp jest zbyt wysoką sumą, jest to po prostu nie warte tych pieniędzy. Te bootcampy tańsze nie będą, bo ci ludzie, którzy je prowadzą, są faktycznie specjalistami, no za mniejsze pieniądze nie będą pracować. To jest norma. Ale jeżeli ktoś nie jest pewny, czy chce to robić, to według mnie po prostu pójście w bootcamp jest złą decyzją. Natomiast jeszcze, co ja chciałem powiedzieć. Tak naprawdę, jeżeli ktoś się chce przekwalifikować, chce zostać tym programistą, to ja rozumiem, że wykonuje w tej chwili pracę, która nie satysfakcjonuje go i może nie satysfakcjonuje go z powodów komercyjnych, więc tak naprawdę wyrzucanie lwiej części swoich dochodów na bootcamp to też jest tak naprawdę bardzo duże obciążenie dla portfela i nie uważam, żeby to było uzasadnione. Także to jest moja rada, jeżeli chodzi o bootcampy. Tak jak mówię, jest masa tanich kursów, które Was nauczą podstaw programowania, a i tak będziecie musieli po prostu sami się rozwijać z dokumentacją ze Stack Overflow, chociaż ja proponuję akurat dokumentację Stack Overflow też i tyle. I programujcie po 3-4 godziny dziennie, bo jeżeli będziecie się bawić w to, nie wiem, godzinę czy pół godziny dziennie, to no, tak na dobrą sprawę w momencie, w którym się nauczycie jakieś technologie, to ona już może być przestarzała albo po prostu no, nauczy się programować za 10 lat. Także 3-4 godziny dziennie, więcej raczej nie, bo ludzki mózg za bardzo więcej nie wytrzymuje i po 4 godzinach, tak naprawdę po 3-4 godzinach drastycznie spada poziom programowania. Także tyle na dzisiaj. Nie przynudzam. To jest moja opinia subiektywna. Miłego dnia.